Czy kiedykolwiek czułeś się niewidzialny, gdy widziałeś innych ludzi wokół siebie, którzy byli błogosławieni? To uczucie, że wszystko dzieje się dla innych, podczas gdy ty czekasz na swoją kolej? To tak, jakby życie uciekało, a ty stałeś w miejscu, oczekując na okazję, która zdaje się nigdy nie nadejść. Ale dzisiaj chcę ci przypomnieć o czymś potężnym. Bóg mówi, że nadszedł twój czas. On o tobie nie zapomniał, a twoje żniwa są w drodze. Zanim przejdziemy dalej, sprawdź, czy jesteś już zapisany na ten kanał, ponieważ każda nowa subskrypcja to nasiono wiary, które zasiewasz w swoim życiu i w życiu innych. To czas, aby uwierzyć, że Bóg szykuje coś niezwykłego w twoim życiu. W liście do Galatów sześć dziewięć. Słowo uczy nas, a niech nas nie zmęczy robienie dobra, bo w swoim czasie żniwa zbierzemy, jeśli nie ustaniemy. Ta obietnica jest jasna i potężna. To nie jest kwestia szczęścia, ale Boga, który jest wierny swoim obietnicom. Możesz czuć, że czas innych już nadszedł, ale prawda jest taka, że czas Boga dla ciebie jeszcze nastąpi. A gdy ten moment nadejdzie, będzie to jak lawina błogosławieństw. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że możemy czuć się przygnębieni, gdy widzimy, jak prosperują inni. Łatwo jest patrzeć na świadectwa zwycięstw wokół nas i myśleć, a ja kiedy będę miał swoją historię? Ale chcę, abyś wiedział, że każdy ma swój czas, a Bóg ma dla ciebie konkretny plan. Pomyśl o tym, jak pracują siewcy. Siewają, podlewają, dbają o ziemię, a często może się wydawać, że nic się nie dzieje. Ale w odpowiednim momencie następuje żniwo. Możesz być w tym procesie oczekiwania teraz, ale to nie znaczy, że Bóg nie działa w ukryciu, aby przynieść ci twoje błogosławieństwo. On przygotowuje glebę twojego serca i twoje życie, abyś mógł przyjąć to, co dla ciebie ma. W chwilach zniechęcenia pamiętaj, że oczekiwanie nie jest oznaką zapomnienia. Zamiast tego to czas przygotowań. Joyce zawsze mówi, że Bóg formuje nas w tych okresach, ucząc nas ufać Mu i rozwijać charakter, który podoła błogosławieństwom, które nadchodzą. Czasami trzeba przejść przez pustynię, aby dotrzeć do ziemi obiecanej. Ta pustynia może być trudna, ale jest miejscem wzrostu i transformacji. Napisz poniżej. Moje żniwo jest w drodze. Jeśli wierzysz, że Bóg działa w twoim życiu, nawet jeśli teraz nie widzisz rezultatów. To stwierdzenie to krok wiary, który stawiasz, potwierdzając, że wierzysz w Boże obietnice. Patrząc na Biblię, widzimy wiele przykładów ludzi, którzy czekali na swój czas. Pomyśl o Abrahamie, który czekał latami na obietnicę syna. Miał momenty słabości i wątpliwości, ale Bóg był wierny. A gdy obietnica w końcu się spełniła, mógł zobaczyć wielkość tego, co Bóg dla niego przygotował. Tak jak Abraham, możesz być w okresie oczekiwania, ale to nie znaczy, że obietnica nie nadejdzie. W Psalmie dwadzieścia siedem czternaście zachęca nas się: czekaj na Pana, bądź mocny i odważny, czekaj na Pana.
Oczekiwanie może być trudne, ale to akt wiary. Gdy czekasz, stajesz się silniejszy, odważniejszy i bardziej przygotowany na to, co Bóg ma dla ciebie. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że oczekiwanie nie jest straconym czasem. To czas wzrostu. Czy zastanawiałeś się, że twoje oczekiwanie może przygotowywać nie tylko ciebie, ale również to, co Bóg ma zaplanowane dla ciebie? Często błogosławieństwa, które otrzymujemy od Boga, nie dotyczą tylko nas, ale także tych, którzy są wokół nas. Kiedy nadejdzie twój czas, twoje zwycięstwo będzie świadectwem dla wielu. Wielu zastanawia się, jak wiedzieć, kiedy jest czas Boga. Księga Koheleta trzy jeden mówi nam, że wszystko ma swój czas. Bóg ma doskonały czas dla wszystkiego w naszym życiu. Czasami to, co wydaje się opóźnieniem, w rzeczywistości jest przyszykowaniem przez Boga sceny na coś wspaniałego. Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś na rozdrożu, ale boisz się zrobić następny krok? Pamiętaj, co zawsze mówi Joyce Meyer. Strach to kłamstwo, które powstrzymuje nas przed postępem. Czas, by odstawić strach na bok i zacząć poruszać się w kierunku swojej żniw. Bóg nie chce, abyś żył w wątpliwości, ale w pewności, że On jest z tobą, prowadząc twoje kroki. Ogłoś z wiarą, odmawiam rezygnacji. Jeśli jesteś zdeterminowany, by dalej wierzyć w obietnicę Boga, niezależnie od tego, co widzą twoje oczy. Ta determinacja zaprowadzi cię na następny poziom. Czas oczekiwania może być czasem przygotowania, ale także czasem oczekiwania. Czy czekasz na błogosławieństwo? Czy czekasz na cud? Teraz jest czas, aby pielęgnować tę oczekiwanie, wiedząc, że Bóg cię nie zapomniał. On orkiestruje każdy szczegół, aby kiedy twoje żniwa przyjdą, były obfite i pełne radości. Łatwo stracić nadzieję, gdy znajdujemy się w okresie długiego oczekiwania. Ale w tym momencie musimy pamiętać o wierności Boga. On jest tym samym wczoraj, dziś i zawsze. Jeśli złożył obietnicę innym, także zrealizuje je wobec ciebie. Nie porównuj się z drogą innych. Skoncentruj się na swojej własnej i na wierze, którą masz w Boga. W liście do Rzymian osiem dwadzieścia osiem czytamy, że wszystko działa na dobre tych, którzy kochają Boga. Oznacza to, że nawet wyzwania i oczekiwania są częścią Bożego planu dla twojego dobra. On kształtuje i przygotowuje twoje serce na błogosławieństwa, które nadchodzą. Teraz, rozważając to, pomyśl, jak możesz się przygotować na przyjęcie swojej zbiorów? Jakie kroki możesz podjąć? Jak możesz działać w wierze, czekając? Czy to ma dla ciebie sens? Co Bóg prosi cię, abyś zrobił w tej chwili? To czas na działanie, nawet jeśli jeszcze nie widzisz ostatecznego wyniku. Wiara to działanie. A kiedy w końcu twoje zbiory przyjdą, nie zapomnij dać świadectwa dobroci Boga. Błogosławieństwa, które otrzymasz, będą światłem dla tych wokół ciebie, pokazując, że Bóg jest wierny i spełnia swoje obietnice.
Napisz w komentarzach: jestem gotowy na moje zbiory, jeśli zobowiązujesz się czekać z wiarą i oczekiwaniem. To, co robisz teraz, może być tym, czego Bóg używa, aby przygotować twoją przyszłość. Nie lekceważ wagi twojego oczekiwania, ponieważ to w tej przestrzeni Bóg działa. Bóg mówi: to nie była szczęśliwa przypadłość innych. Teraz nastał twój czas. Twoje zbiory zaraz mają się objawić. A kiedy to się stanie, zobaczysz, że każda chwila oczekiwania była tego warta. Bądź gotowy, aby przyjąć wszystko, co Bóg ma dla ciebie. Zachęcam cię do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, ponieważ każda nowa wiadomość przynosi nadzieję i zachętę do twojego życia. I pamiętaj, twoje zbiory nie są tylko dla ciebie, ale dla wszystkich, którzy zainspirują się twoją historią. Obok jest film, który mówi o tym, jak wzmocnić swoją wiarę podczas oczekiwania. Kliknij i kontynuuj tę podróż wzrostu. Pamiętaj, Bóg nie zapomniał o tobie, a twój czas nastał. Niech Bóg błogosławi wszystkich i do zobaczenia następnym razem. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że twoje oczekiwanie może być czasem przygotowania nie tylko dla ciebie, ale także dla tych wokół ciebie? Często błogosławieństwa, które Bóg nam wysyła, nie są tylko dla naszego dobra, ale po to, abyśmy mogli być światłem w życiu innych. Kiedy nadejdzie twój moment, twoje zwycięstwo będzie potężnym świadectwem, zdolnym inspirować i zachęcać tych, którzy także przechodzą przez chwilę oczekiwania. To naturalne, że w tym czasie możesz odczuwać presję porównywania się z innymi. Widzisz, jak przyjaciele i znajomi dostają awanse, żenią się lub osiągają marzenia, które również pragniesz. W takim momencie łatwo wpaść w pułapkę wątpliwości i zniechęcenia. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że porównywanie się to złodziej radości. Kiedy patrzymy na to, co mają inni, możemy zapomnieć o błogosławieństwach, które już wkrótce nadejdą do naszego życia. Pamiętaj, co jest napisane w Psalmie trzydzieści siedem siedem. Zaufaj Panu i czekaj na Niego, nie gniewaj się z powodu tych, którzy odnoszą sukcesy na swej drodze. Ten fragment uczy nas wyboru cierpliwości i zaufania do Boga, nawet gdy wydaje się, że inni posuwają się naprzód szybciej. Czekanie to akt wiary, a wiara nie jest bierna. To aktywna oczekiwania, pełna nadziei i zaufania do obietnic Boga. Kiedy znajdujesz się w okresie oczekiwania, może być kuszące, by czuć się bezsilnym. Ale to właśnie w takich momentach Bóg działa w tobie, kształtując twój charakter i wzmacniając twoją wiarę.
Joyce Meyer podkreśla, że nasza wiara jest wystawiana na próbę przez oczekiwanie. Tak jak złoto musi przejść przez ogień, aby zostać oczyszczonym, nasze życie często musi przejść przez okresy oczekiwania, abyśmy mogli zostać uformowani w coś cennego. W trakcie tego procesu kluczowe jest, abyś zachował postawę wdzięczności. Wdzięczność to potężny antidotum na porównania i zniechęcenie. Kiedy zaczynasz dziękować Bogu za małe błogosławieństwa w swoim życiu, nawet podczas oczekiwania na te wielkie, twoja perspektywa się zmienia. W pierwszym Tesaloniczan pięć osiemnaście jesteśmy pouczeni. We wszystkim dziękujcie, bo to jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Praktykując wdzięczność, pozwalasz, by pokój Boży napełnił twoje serce i umysł, nawet w czasach niepewności. A podczas gdy czekasz na swoje zbiory, nie zapomnij o sianiu. Siew jest kluczową częścią procesu. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że nie możemy oczekiwać zbiorów, jeśli nie jesteśmy gotowi siać. Co możesz zrobić teraz, aby zasadzić nasiona wiary, nadziei i miłości? To może być słowo pocieszenia dla kogoś, kto również czeka, lub akt życzliwości odzwierciedlający miłość Chrystusa. Każde drobne działanie to ziarno, które podlewane wiarą może przynieść wielkie zbiory w przyszłości. Czekanie to czas wzrostu, a każde wyzwanie, przed którym stoisz, może być okazją do rozwijania odporności i zaufania do Boga. Czy wiesz, że największe świadectwa często pochodzą z największych zmagań? Pomyśl o wszystkich historiach przezwyciężenia, które kiedykolwiek słyszałeś. Każda z nich przypomina, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach Bóg jest obecny, pracując na naszą korzyść. W liście do Filipian jeden sześć czytamy: Jestem przekonany, że ten, który rozpoczął w was dobrą pracę, doprowadzi ją do końca aż do dnia Chrystusa Jezusa. Ta obietnica zachęca nas do ufania, że Bóg nie opuści nas podczas czekania. On jest aktywnie zaangażowany w nasze życie, kształtując nas i przygotowując na błogosławieństwa, które nadchodzą. Gdy poczujesz się zniechęcony, pamiętaj, że Bóg jest jeszcze bardziej zaangażowany w twój sukces niż ty sam. Teraz zastanów się, co możesz zrobić, aby wzmocnić swoją wiarę podczas oczekiwania? Jakie kroki możesz podjąć, aby przygotować się na zbiory, które nadchodzą? Czasami może to oznaczać pogłębienie swojego życia modlitewnego, pilniejsze poszukiwanie Słowa Bożego lub nawet nawiązanie kontaktu z innymi, którzy są na tej samej drodze. Gdy jednoczymy się w wierze i wsparciu, jesteśmy silniejsi i lepiej przygotowani do stawienia czoła wyzwaniom.
Joyce Meyer często mówi, że to, co się z nami dzieje, nie ma znaczenia, ale to, jak na to reagujemy, decyduje o naszej przyszłości. Twoje reakcje w czasie oczekiwania mogą kształtować twoje doświadczenia i przygotowywać drogę do błogosławieństw, które Bóg ma dla ciebie. Możesz wybierać, aby postrzegać oczekiwanie jako czas rozpaczy lub jako czas wzrostu i przygotowania. Podczas oczekiwania pamiętaj, że każdy dzień to nowa okazja, aby zbliżyć się do Boga i zaufać Mu. W Księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć jedenaście Bóg obiecuje, że ma plany pokoju, a nie zguby, aby dać nam przyszłość i nadzieję. Te obietnice są prawdziwe także dla ciebie, nawet jeśli teraz nie widzisz rezultatu. Bóg działa na twoją korzyść, a to, co wydaje się długim oczekiwaniem, może być przygotowaniem do czegoś niesamowitego. Proklamuj z wiarą, rośnę podczas oczekiwania, jeśli wierzysz, że Bóg kształtuje twoje serce i twoje życie. Czy zastanawiałeś się, że twoje oczekiwanie może być jedną z największych możliwości duchowego wzrostu, jakie kiedykolwiek miałeś? To prawda. Często to, co wydaje się okresem stagnacji, w rzeczywistości jest żyznym polem dla rozwoju naszej wiary i charakteru. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że oczekiwanie jest ważną częścią procesu Boga. Oczekiwanie nie jest karą, ale przygotowaniem. Podczas oczekiwania kluczowe jest pielęgnowanie pozytywnego myślenia. W liście do Rzymian dwanaście dwa jesteśmy pouczani, aby nie dostosowywać się do tego świata, ale by być przekształcanymi przez odnowienie naszego umysłu. To oznacza, że nawet w czasach oczekiwania możemy wybierać, aby skupiać się na obietnicach Boga, a nie na okolicznościach wokół nas. Gdy zmieniamy naszą perspektywę, wszystko się przekształca, a my zaczynamy dostrzegać rękę Boga działającą w każdy szczegół naszego życia. Czy zdarzyło ci się w momentach zwątpienia zastanawiać, czy naprawdę warto czekać? To naturalne, aby mieć takie myśli, ale kluczowe jest, aby pamiętać, że Bóg nie działa w ludzkim czasie. To, co dla nas wydaje się opóźnieniem, jest doskonałym czasem. Dla Niego. W Księdze Izajasza pięćdziesiąt pięć, osiem, dziewięć przypomniano nam, że moje myśli nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. To zachęca nas do zaufania, że nawet gdy nie rozumiemy, Bóg wszystko orchestruje dla naszego dobra. W tych okresach oczekiwania możesz odczuwać pokusę do działania pochopnie, szukając szybkich rozwiązań. Jednak Joyce Meyer uczy nas, że cierpliwość jest kluczem, który otwiera drzwi do błogosławieństwa. W Księdze Przysłów czternaście dwadzieścia dziewięć czytamy, że kto jest cierpliwy, ma wielkie zrozumienie, ale kto się spieszy, wywyższa głupotę. Pośpiech może prowadzić nas do decyzji, które nie są od Boga, podczas gdy cierpliwość pozwala nam dostrzegać kierunek, który On chce, abyśmy podążali. Rozważ przykład Mojżesza.
Spędził czterdzieści lat na pustyni, zanim poprowadził lud Izraela do ziemi obiecanej. W tym czasie Bóg formował Mojżesza, przygotowując go do wielkiego zadania, które miał przed sobą. Czas oczekiwania nie poszedł na marne. Był to czas przygotowania, który umożliwił Mojżeszowi stać się przywódcą, jakiego Bóg potrzebował. Tak jak Mojżesz, możesz przechodzić przez pustynię, która ma na celu nauczenie cię i przygotowanie. Czasami oczekiwanie może wydawać się samotne, ale ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteś sam. Bóg jest zawsze obecny, nawet gdy nie czujemy Jego obecności. W Psalmach sto trzydzieści dziewięć, siedem, dziesięć znajdujemy pocieszenie w tym, że gdzie ucieknę przed duchem Twoim, gdzież się schowam przed obliczem Twoim. Nawet w najciemniejszych nocach On jest przy Twoim boku, pracując w Tobie i dla Ciebie. Jeśli czujesz się uwięziony lub w stagnacji, pamiętaj, że oczekiwanie może być okazją do pogłębienia relacji z Bogiem. To idealny czas, aby szukać Jego obecności, medytować nad Jego słowem i wzmacniać swoje życie modlitewne. Joyce Meyer często podkreśla znaczenie aktywnego życia modlitewnego, mówiąc, że modlitwa jest kluczem, który otwiera drzwi nieba. Poświęcając czas na modlitwę i szukanie oblicza Boga, możesz odkryć nowe kierunki i jasność na temat tego, co robić podczas oczekiwania. I nie zapomnij, że oczekiwanie może być czasem zasiewu. W liście do Galacjan sześć siedem jesteśmy przypomniani, że wszystko, co człowiek zasieje, to także będzie zbierał. Jeśli zasiewasz miłość, dobroć i służbę, w odpowiednim czasie zbierzesz obfite owoce. Podczas oczekiwania zadaj sobie pytanie, jakie nasiona mogę zasadzić dzisiaj? Może to być akt dobroci dla kogoś, gest zachęty lub poświęcony czas na pomoc potrzebującym. Każde nasiono, które zasiewasz, to krok w kierunku twojego plonu. Kiedy twoje zbiory w końcu przyjdą, nie będą tylko dla ciebie. Twoje błogosławieństwo może być potężnym świadectwem dla tych wokół ciebie. W drugim liście do Koryntian jeden cztery jesteśmy przypomniani, że Bóg pociesza nas we wszelkich naszych utrapieniach, abyśmy mogli pocieszać tych, którzy przechodzą przez podobne sytuacje. To, co teraz przeżywasz, może być światłem, które poprowadzi innych w ich własnej ciemności. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak możesz pomóc komuś, kto również czeka? Czasami prosty gest miłości lub słowo zachęty mogą zrobić ogromną różnicę w czyimś życiu. Joyce Meyer zawsze zachęca nas do bycia agentami zmiany i używania swoich doświadczeń, aby pomagać innym.
Dzieląc się swoim świadectwem, możesz zainspirować innych do wytrwania w ich własnych podróżach. Na koniec pamiętaj, że oczekiwanie jest czasem budowania. W liście do Jakuba jeden, dwa, cztery jesteśmy instruowani, aby uważać na wielką radość, że przechodzimy przez różne próby, ponieważ wiemy, że próba naszej wiary produkuje wytrwałość. Każde wyzwanie, przed którym stoisz w czasie oczekiwania, to możliwość, aby wzmocnić swoją wiarę i stać się bardziej odpornym. Więc podczas gdy czekasz na swoje zbiory, miej oczy zwrócone ku Bogu. Ufaj, że On działa na twoją korzyść. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że twoje oczekiwanie może być czasem objawienia? Często w ciszy oczekiwania Bóg mówi do nas w sposób, którego nie moglibyśmy usłyszeć pośród zgiełku życia. To w tej przestrzeni On uczy nas ufać Mu i rozpoznawać Jego głos. Joyce Meyer podkreśla, że oczekiwanie to czas nauki. Zamiast postrzegać oczekiwanie jako przeszkodę, zacznij patrzeć na nie jako na szansę na duchowy rozwój i głębsze zrozumienie tego, kim jest Bóg. Czasami oczekiwanie może wydawać się próbą naszej cierpliwości, ale jest to także moment, w którym Bóg formuje nas do wielkości. W Filipian cztery dziewiętnaście znajdujemy obietnicę, że mój Bóg zaspokoi wszystkie wasze potrzeby według swoich chwalebnych bogactw w Chrystusie Jezusie. Dotyczy to nie tylko potrzeb materialnych, ale także emocjonalnych i duchowych. Kiedy poświęcasz czas, aby ufać Bogu w czasie oczekiwania, On zaczyna wypełniać pustki, których być może nie zauważasz. Jeśli czujesz się zagubiony lub bez kierunku, pamiętaj, że nawet najtrudniejsze sytuacje mogą być użyte przez Boga, aby nas prowadzić. Czasami oczekiwanie to po prostu czas przygotowania, abyśmy mogli być gotowi na błogosławieństwo, które nadchodzi. A podczas gdy czekasz, zadaj sobie pytanie, co Bóg próbuje mnie nauczyć w tym momencie? Ta refleksja może otworzyć drzwi do nowych zrozumień i nowych dróg, których być może wcześniej nie rozważałeś. W Psalmach trzydzieści siedem pięć jesteśmy pouczeni, aby powierzyć swój los Panu. Ufaj Mu, a On zadziała. Powierzenie to akt zaufania i całkowitego oddania się Panu. Kiedy oddajesz Mu swoje troski i pragnienia, uwalniasz się od lęku i otwierasz przestrzeń, w której On może działać w twoim życiu. To aktywny proces zaufania, że nawet kiedy wszystko wydaje się trudne, Bóg działa na twoją korzyść. Joyce Meyer często mówi o mocy modlitwy i jak ta praktyka może stanowić fundament podczas okresów oczekiwania. Modlitwa jest potężnym narzędziem, które łączy nas bezpośrednio z sercem Boga. To dzięki modlitwie znajdujemy pokój, kierunek i jasność. W pierwszym Piotra pięć siedem jesteśmy przypomniani, aby rzucać na Niego wszystkie nasze troski, bo On troszczy się o nas.
A kiedy to robimy, zaczynamy doświadczać wolności, która może pochodzić tylko z pełnego zaufania w Boga. Czy pamiętasz historię Józefa? Spędził lata w niewoli i stawił czoła różnym przeciwnościom, ale na każdym etapie swojego oczekiwania Bóg przygotowywał go do większego celu. Historia Józefa uczy nas, że nawet w najbardziej wymagających sytuacjach Bóg zawsze działa w nas i przez nas. W Księdze Rodzaju pięćdziesiąt dwadzieścia Józef mówi do swoich braci: Wy zaplanowaliście przeciwko mnie zło, ale Bóg zamienił to w dobro. To potężne przypomnienie, że Bóg może przemienić trudności w okazję do zwycięstwa. Podczas oczekiwania niezwykle ważne jest utrzymanie mentalności oczekiwania. Na co czekasz? Na nową możliwość pracy? Na odbudowę relacji? Na uzdrowienie? Pamiętaj, że pielęgnując te oczekiwanie, stawiasz się w pozycji do przyjęcia tego, co Bóg ma dla ciebie. Joyce Meyer podkreśla, że oczekiwanie jest matką wiary. Kiedy czekasz z wiarą, otwierasz swoje życie na możliwości, które Bóg zamierza zrealizować. Czy kiedykolwiek rozważałeś znaczenie otaczania się ludźmi, którzy dzielą tę samą wiarę i nadzieję? W czasach oczekiwania posiadanie sieci wsparcia może być kluczowe. W Hebrajczyków dziesięć dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć przypomina się nam, aby zastanawiać się nad sobą nawzajem, aby pobudzać się do miłości i dobrych uczynków, nie zaniedbując wspólnych zebrań. Bycie otoczonym przez ludzi, którzy cię zachęcają i dzielą się swoją wiarą, może być balsamem w chwilach zwątpienia. I podczas gdy idziesz w tym oczekiwaniu, nie zapominaj o dbaniu o siebie. Obejmuje to nie tylko twoje zdrowie fizyczne, ale także emocjonalne i duchowe. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że dbanie o siebie nie jest egoizmem, to potrzeba. Znajdź czas, aby połączyć się z Bogiem, medytować nad Jego Słowem oraz robić rzeczy, które przynoszą radość twojemu sercu. Ta praktyka dbania o siebie może przynieść odnowienie i siłę, podczas gdy dalej oczekujesz. Czasami to, co Bóg robi w nas w czasie oczekiwania, jest tak samo ważne, jak błogosławieństwa, na które czekamy. Kształtuje nasz charakter, wzmacnia naszą wiarę i przygotowuje nasze serca na wielkie rzeczy, które mają nadejść. W liście do Rzymian pięć trzy pięć znajdujemy, że nie tylko to, ale także chlubimy się uciskami, ponieważ wiemy, że ucisk produkuje cierpliwość. Cierpliwość – zatwierdzony charakter, a zatwierdzony charakter – nadzieję. Ta nadzieja nie zawodzi, ponieważ Bóg wlał swoją miłość w nasze serca. Więc podczas gdy czekasz na swoje żniwa, trzymaj nadzieję żywą w swoim sercu.
Zdeklaruj, czekam z oczekiwaniem. I pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa, aby zbliżyć się do Boga i ufać, że On działa na twoją korzyść. Ważne jest, aby pamiętać, że oczekiwanie może być czasem głębokich objawień o nas samych i o Bogu. Kiedy jesteśmy w okresie oczekiwania, możemy stawić czoła naszym niepewnościom, wątpliwościom, a nawet lękom. To moment, w którym zaprasza się nas do spojrzenia do wnętrza i skonfrontowania kwestii, które być może ignorowaliśmy. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że samoświadomość jest kluczowa dla duchowego wzrostu. Ten moment introspekcji to okazja, aby Bóg pokazał nam obszary, w których potrzebujemy uzdrowienia i przemiany. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoje oczekiwanie może być czasem przygotowania na coś większego? Często, gdy czekamy, Bóg przygotowuje nas na żniwo, które nadchodzi. W pierwszym Koryntian dwa dziewięć czytamy: Ale jak napisano, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie ogarnęło, co Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują. To przypomina nam, że chociaż nie widzimy całkowitej perspektywy tego, co Bóg robi, On działa w czymś, co wykracza poza nasze zrozumienie. Łatwo jest pomyśleć, że czekanie to czas stracony, ale kluczowe jest zrozumienie, że każda chwila ma znaczenie. Każdy mijający dzień to okazja, aby wzrastać w wierze, szukać Boga jeszcze bardziej i przygotować nasze serca na przyjęcie błogosławieństw, które On dla nas przygotował. Joyce Meyer często zachęca nas do wykorzystywania tych chwil, aby zbliżać się do Boga poprzez modlitwę i medytację nad Jego Słowem. W Psalmie sto dziewiętnaście, sto pięć znajdujemy, że Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej drodze. Kiedy karmimy się Słowem, jesteśmy prowadzeni i umacniani podczas oczekiwania. Czasami oczekiwanie może sprawiać, że czujemy się jak w duchowej pustyni, ale pamiętaj, co jest napisane w Izajasza czterdzieści trzy dziewiętnaście. Oto czynię rzecz nową, teraz wychodzi na jaw. Czyż jej nie dostrzegacie? Bóg zawsze czyni coś nowego w naszym życiu, nawet gdy nie potrafimy tego dostrzegać. Każda pustynia ma swój cel, a często to w tym suchym miejscu Bóg uczy nas, by bardziej polegać na Nim i ufać Jego opatrzności. Czy kiedykolwiek myślałeś o tym, jak twoje oczekiwanie może kształtować twój charakter? W Rzymian pięć cztery przypomniano nam, że cierpliwość rodzi doświadczenie, a doświadczenie nadzieję. Każda chwila oczekiwania to szansa rozwijanie tej wytrwałości i stawanie się silniejszym. Kiedy w końcu otrzymujemy owoce naszej pracy, nie jest to tylko błogosławieństwo, ale także nagroda za cały wzrost i naukę, które przeszliśmy w czasie oczekiwania. To dowód na to, że Bóg działał w nas, nawet gdy nie mogliśmy tego dostrzec. Ponadto nasze oczekiwanie może być okazją do służenia innym. Gdy czekamy na własne błogosławieństwa, możemy być błogosławieństwem w życiu kogoś innego.
Joyce Meyer często mówi, że służenie innym jest formą siewu. Kiedy pomagamy tym, którzy są w potrzebie, nie tylko wypełniamy przykazanie, aby miłować bliźniego, ale także tworzymy żyzny grunt dla naszych własnych zbiorów. W liście do Galacjan sześć dziesięć jesteśmy zachęcani do czynienia dobra wszystkim, a szczególnie tym, którzy są z rodziny wiary. Wyobraź sobie, jak twoja gotowość do pomocy innym mogłaby otworzyć drzwi, aby Bóg działał w twoim życiu. Czasami pomoc, którą oferujemy innym, może być tym, co Bóg wykorzystuje, aby przygotować nas do przyjęcia tego, czego oczekujemy. A kiedy twoje zbiory w końcu nadejdą, nie zapomnij, że twoje doświadczenia oczekiwania i służby mogą inspirować innych do wytrwałości. Twoja historia wiary może być tym, co zachęci kogoś do niepoddawania się. Na koniec pamiętaj, że oczekiwanie nie jest oznaką, że jesteś zapomniany, ale czasem boskiego przygotowania. To moment, w którym Bóg kształtuje nie tylko ciebie, ale również okoliczności wokół ciebie. On zajął się każdym szczegółem, aby gdy twoje zbiory nadejdą, były one jeszcze bardziej znaczące i wpływowe. Dlatego trzymaj się wiary i wciąż wierz, że twoje zbiory są w drodze. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, aby otrzymywać kolejne wiadomości. Podziel się tym wideo z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć dzisiaj. Aby kontynuować, obejrzyj następne wideo. Już jest w kartach i także w opisie.